Zapraszamy na briefing prasowy Partii Polska 2050 Szymona Hołowni. Jest z nami przewodniczący partii, są z nami także kandydaci na kandydatów z ziemi radomskiej, których dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić. Na początek głos zabierze Szymon Hołownia. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, jesteśmy w kilka chwil, kilka dni po wydarzeniu, które nam wszystkim rozdarło serca, które nami wstrząsnęło. Mówię tutaj o tym, co zdarzyło się w Przewodowie na Lubelszczyźnie, o tym tragicznym wypadku, jak już dzisiaj wiemy, w którym zginęło dwóch obywateli Rzeczpospolitej. To pierwsze cywilne ofiary wojny Władimira Putina. To pierwsze jego ofiary tutaj na polskiej ziemi, bo nawet jeżeli ta rakieta, która odebrała im życie, wystrzelona została przez ukraińską obronę przeciwlotniczą, to przecież nie została wystrzelona po to, żeby pozbawić życia polskich obywateli, tylko żeby bronić ukraińskich obywateli, którzy rakietami rosyjskimi mieli być tego dnia zamordowani. To jest dzień, to jest moment, to jest czas, w którym bardzo mocno nasze myśli znowu kierują się ku problematyce bezpieczeństwa. To jest bez żadnych wątpliwości jeden z najważniejszych tematów, z którymi konfrontuje nas codzienność, z którym konfrontuje nas ta rzeczywistość, która dzisiaj jest naszym udziałem. I my mamy w tej sprawie, jako Polacy, do załatwienia wciąż parę spraw. Po to, żebyśmy następnym razem potrafili być mądrzy przed szkodą. Te sprawy można by uszeregować, podzielić na dwie kategorie. Pierwsze są na już. To są te rzeczy, które trzeba zrobić od razu. Wielokrotnie powtarzam, miesięcy jest to stanowisko naszego ruchu, że dobrze, że kupujemy, za chwilę więcej powiem o tych zakupach jeszcze, to i owo na rynku, ale wiadomo, że dzisiaj możliwości światowego przemysłu obronnego są takie, jakie są. Wszyscy chcą kupować. W związku z powyższym bardzo długo czeka się na realizację zamówień. My nie mamy czasu, mając Putina za płotem, na to, żeby czekać kolejnych parę lat na HIMARSy, na Patrioty, na to wszystko, co dzisiaj powinno strzec polskiego nieba. Wiemy, że napad z powietrza jest jedną z tych najważniejszych, jednym z tych najważniejszych zagrożeń, które mogą nas spotkać. Wiemy już dobrze, bo widzieliśmy to w czasie całej wojny na Ukrainie, która się teraz toczy, że możesz mieć dowolną liczbę czołgów, dowolną liczbę samolotów, ale jak nie jesteś w stanie ochronić swojego nieba, to psu na budę to wszystko. To znika w ciągu kilkunastu sekund po zmasowanym uderzeniu z powietrza.
Jeżeli mamy bronić się skutecznie przed napadem z powietrza, potrzebujemy środków obronnych krótkiego zasięgu, średniego zasięgu. Potrzebujemy systemów rakietowych takich jak HIMARS, które będą w stanie razić zagrożenie, zanim osiągnie terytorium Rzeczpospolitej. Potrzebujemy jeszcze większych zdolności rozpoznawczych, tak żebyśmy mogli w jeszcze bardziej skuteczny sposób rozpoznawać zagrożenie, zanim doleci do granic Rzeczpospolitej, zanim je osiągnie. Ten sprzęt możemy mieć dzisiaj tylko w jeden sposób, od razu, na już, prosząc o to skutecznie naszych sojuszników z Paktu Północnoatlantyckiego. I to powinno być dzisiaj oczko w głowie polskich rządzących. Nie tylko kupować i podpisywać kolejne kontrakty z dostawą za 2, 3, 4 czy 5 czy 10 lat, ale skutecznie prosić na forum Paktu Północnoatlantyckiego o to, żeby ci nasi sojusznicy, którzy dysponują takim sprzętem, relokowali go do Polski. W Polsce potrzebujemy, mówiąc zupełnie wprost, dużo bardziej w interesie całego NATO i wszystkich tych krajów, niż oni w tej chwili w swoich bazach gdzieś na zachodzie Europy. On się tutaj dużo bardziej przyda. A oni, będąc jego współoperatorami, zyskają potrzebne, a w wojsku jest ono bardzo potrzebne, doświadczenie w używaniu tego sprzętu w warunkach frontowych, w warunkach przyfrontowych. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Jak najwięcej patriotów, jak najwięcej HIMARSów, jak najwięcej innego sprzętu, który może ochronić polskie niebo, tutaj w Polsce jak najszybciej, dzięki skutecznej dyplomacji polskiego rządu, dzięki skutecznym działaniom polskiego prezydenta. My mamy prawo tego od nich dzisiaj wymagać. Zwłaszcza po tym, co stało się w Przewodowie. Ale jest też aspekt drugi. Tych wszystkich zakupów, które dzisiaj realizuje minister Błaszczak. Wydatki na obronność w przyszłym roku mają sięgnąć rekordowych kwot. 140 miliardów złotych. Pewnie to będzie jeszcze więcej. To są potężne pieniądze. Od lat niewidziane w tej dziedzinie w polskim państwowym budżecie. Trzeba zrobić wszystko i to trzeba powiedzieć dzisiaj w Radomiu, w tej jednej ze stolic polskiej zbrojeniówki, żeby gro tych pieniędzy budowało polski przemysł, a nie tylko przemysł koreański, amerykański czy jakiegoś innego kraju. Dzisiaj jak najwięcej z tych zakupów, które robimy, musi być opatrzone umowami offsetowymi, musi być zabezpieczone w taki sposób, żeby polski przemysł na tym korzystał. Żeby w polskim przemyśle budowały się zdolności poprzez rozwój i badania, poprzez zatrudnienie mieszkańców Radomia, nie tylko zresztą Radomia, ale i innych ośrodków w Polsce, które ze zbrojeniówki żyją. Myśmy w 2000 roku byli 17, 29.
To się musi zmienić. Trudno, dzisiaj są takie czasy, że nawet jeżeli jesteśmy pacyfistami, musimy być też realistami w tym wszystkim i wiedzieć, że broń jest nam potrzebna nie do zabijania ludzi, ale do tego, żeby nikt nigdy nie ośmielił się nas zabijać. Żeby nikt nigdy nie ośmielił się nam grozić. Po to potrzebujemy dzisiaj broni, po to potrzebujemy uzbrojenia. I dzisiaj w Radomiu trzeba powiedzieć sobie jasno, że to powinno być też sprawdzam, które my kierujemy dzisiaj i będziemy kierować do rządzących. Czy te umowy, które zawieracie, rzeczywiście zabezpieczają polski przemysł? Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego to jest tak ważne, że w tym świecie czasem trzeba zrobić zakupy z półki. Po prostu pójść i kupić to, co jest. Ale zobaczcie, co się będzie działo w czasie wojny. Nie daj Boże, jeżeli miałaby wystąpić. Wtedy my nie możemy czekać, aż Koreańczycy doślą nam części czy amunicję. Nie możemy czekać, aż odpowiednie komponenty przylecą ze Stanów Zjednoczonych, bo nie wiadomo, czy będą mogły przylecieć. My musimy mieć zdolność do produkowania tego wszystkiego na miejscu. Tego wszystkiego, czego w sytuacji zagrożenia będziemy potrzebować. A nie będzie tej zdolności, jeśli nie będzie już dzisiaj wciągnięcia polskiego przemysłu w te wszystkie kontrakty na rekordową skalę, które widzimy, a w których o offsecie niestety nie słyszymy. Dlaczego dzisiaj te pieniądze nie mogłyby budować choćby waszego łucznika, choćby karabinków Grot, które są naprawdę sprawdzonym produktem? Dlaczego nie miałyby budować tej zdolności, rozwijania jeszcze tego sprzętu? Dlaczego kupujemy <clears throat> haubice z Korei zamiast rozbudowywać hutę Stalowa Wola, która produkuje przecież kraby, które już są produktem uznanym na świecie? Ja rozumiem, że pojawia się argument strategiczny, odsuwamy całą produkcję zbrojeniową od wschodniej granicy, bo tam jest niebezpiecznie, przesuwamy za Wisłę. Ale no nie możemy tego zrobić ze wszystkim, a poza tym, jeżeli już mamy hutę Stalowa Wola, która to robi i mogłaby dać pracę ludziom i mogłaby służyło, to dlaczego mielibyśmy tego nie zrobić? Dzisiaj bardzo potrzebujemy takiego myślenia o polskim przemyśle obronnym, które widzi polski przemysł obronny. Albo inaczej, takiego myślenia o polskiej obronności, która widzi polski przemysł obronny. Która widzi tych ludzi, których można by zatrudnić, która widzi tych inżynierów, którzy mogliby dzisiaj rozwijać patenty, które później moglibyśmy sprzedawać na świecie, która w mądry sposób wydaje pieniądze. A pieniądze wydane w mądry sposób to nie pieniądze wydane na konsumpcję, ale zainwestowane. Inwestycje w zbrojenia, inwestycje w nasze bezpieczeństwo to jest wielowymiarowa opowieść. To nie tylko pancerz, czołg, haubica, którą kupimy, ale to też cały ekosystem przemysłu zbrojeniowego, który za tym stoi. I o ten ekosystem powinniśmy się dzisiaj, zwłaszcza po tym, co zobaczyliśmy kilka dni temu i na Ukrainie, i niestety również po polskiej stronie granicy, powinniśmy się bardzo poważnie zatroszczyć. Polska 2050 jest partią pragmatyczną. My nie będziemy latać i proszę tego od nas nie oczekiwać i krzyczeć, że wywalimy w powietrze ten kontrakt, że zamkniemy ten kierunek, że zrobimy to. Nie, my jesteśmy pragmatykami.
Każdą z umów obejrzymy pod kątem każdej złotówki, która mogłaby dzisiaj budować polski przemysł i budować naszą realną zdolność obronną. Te, które będą sensowne, a będzie ich pewnie sporo, nie znamy teraz wielu treści, natomiast możemy się spodziewać, że będzie pewnie wiele sensownych kontraktów i umów, zostaną utrzymane. Te, które mogłyby być i bardziej służyć polskiemu przemysłowi, będą renegocjowane. I będziemy prosili naszych partnerów o to, żeby uwzględnili w głębszym aspekcie czy w szerszym aspekcie interes również polskiej zbrojeniówki, polskich obywateli, polskich inżynierów, nas Polaków w dłuższej, szerszej perspektywie. Polska potrzebuje zmodernizować polską armię. Co do tego nie ma wątpliwości. Musimy wydać na to pieniądze, duże pieniądze. Co do tego nikt w tym kraju nie ma i nie powinien mieć wątpliwości. Natomiast to wszystko trzeba zrobić mądrze, powtórzę po raz kolejny, pragmatycznie, a nie kompulsywnie. I o to jako Polska 2050 będziemy walczyć. Po to, żebyśmy wszyscy tutaj mogli czuć się w tych niebezpiecznych, niespokojnych czasach jak najbardziej bezpiecznie. Zapewnienie bezpieczeństwa to podstawowa rzecz, którą polityk ma prawo, a wręcz obowiązek zrobić dla obywateli, którym chce służyć. Jeżeli nie będzie bezpieczeństwa, to niczego nie będzie. Dzisiaj dobrze o tym wiemy i dobrze to widzimy. Dlatego proszę was o to też, żebyśmy w tym działaniu byli razem. W sobotę już wiemy, pogrzeb państwowy. Prosiliśmy zresztą też o to wczoraj na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego i pana prezydenta, i pana premiera, żeby uczcić, uhonorować jako ojczyzna, jako Polska te dwie pierwsze cywilne ofiary, tych dwóch pierwszych polskich poległych na putinowskiej wojnie cywilów. To się stanie w sobotę państwowy pogrzeb tych dwóch mężczyzn. Do tego czasu, ale też i po nim, bądźmy proszę wszyscy razem w tym przeświadczeniu, że kiedy ja nie zgadzam się z kimś, to nie oznacza mojej nienawiści do niego. To oznacza rozmowę o tym, jak najlepiej poukładać polskie sprawy. Jeżeli ja chcę, żeby pewne sprawy załatwiono inaczej czy inaczej położono akcenty, to jest to wyraz troski o Polskę, a nie nienawiści w stosunku do tego czy innego polityka. Dzisiaj musimy nauczyć się nie nie różnić się między sobą, ale cywilizować nasz spór, cywilizować nasze różnice. Bo jeżeli nie będziemy umieli tego zrobić, to wykorzysta je Putin do swoich manipulacji, wykorzystają to wszyscy ci, którzy dzisiaj chcą Rzeczpospolitej zaszkodzić, którzy chcą ją osłabić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dzisiaj też ja będę uczestniczył w takim webinarze z młodymi ludźmi poświęconym Temu, co dalej w tej politycznej rzeczywistości, w jakiej jesteśmy, a wszyscy chyba czujemy, że jest jakiś przełom epok, to miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, żyjemy pod każdym względem. Tak się ułożyła historia. Dzisiaj po południu też spotkanie otwarte tutaj z mieszkańcami Radomia i też okolicznych powiatów, a ja w każdym miejscu, w którym jestem, w ramach tej naszej mobilnej konwencji, przyjęliśmy taką zasadę, że nie zwozimy ludzi do lidera, tylko lider jeździ do ludzi i spotyka ich w miejscu, gdzie pracują, gdzie są. Chciałbym przedstawić Wam trzy osoby, które są naszymi w tym właśnie okręgu kandydatami, kandydatkami na kandydatów. To osoby, które, jak sądzę, za parę miesięcy, może większe parę miesięcy, kiedy formowane będą listy wyborcze, będą być może, bo przed nimi ten czas sprawdzenia w tej roli, ubiegały się o to, żebyście im zaufali i powierzyli im mandat posłanek i posłów. To nie są kandydaci i kandydatki na posłów. To jeszcze nie jest ten moment. To są kandydaci na kandydatów. To są osoby, które teraz dostają od nas czas, tych kilka miesięcy na to, żeby przekonać do siebie, żeby zbudować, żeby pokazać się jako osoby kompetentne, wrażliwe, społecznie odpowiedzialne, żebyście mogli wy przetestować ich zdolność do tego, by reprezentowali was w polskim parlamencie w tych trudnych i wymagających czasach. To duże w ramach naszego ruchu wyróżnienie, ale też jeszcze większe zobowiązanie. Dlatego przedstawiam ich wam z radością i z takim poczuciem, że cieszę się, że doszli do tego momentu, ale też i z odrobiną współczucia, bo przed nimi naprawdę ciężki los, ciężkie miesiące. Za chwilę powiedzą więcej o sobie, ja tylko wymienię ich z nazwiska, imienia, a więc Cezary Brymora, to po pierwsze, Joanna Czechyra, to po drugie, z Kozienic, wspaniałego miasta, też tak bliskiego memu sercu, a po mojej lewicy, ale to nic nie znaczy, Łukasz Molenda. W Czarku chyba ciebie poproszę pierwszego, żebyś zaprezentował się Państwu. Ja bardzo chętnie odpowiem na to pytanie, jak zakończymy konferencję i przedstawianie kandydatów. Na wszystkie Państwa pytania bardzo chętnie wtedy odpowiem. Proszę bardzo, Czarek.
Dzień dobry. Nazywam się Cezary Brymora. Jestem przewodniczącym partii Polska 2050 Szymona Hołowni w okręgu radomskim. Z wykształcenia jestem matematykiem, ale tak naprawdę jestem od 30 lat przedsiębiorcą. Zaczynałem, szanowni państwo, w malutkim garażu jako malutka firma. Dzisiaj moje spółki prawa handlowego Są liczącymi się firmami w branży metalowej w Polsce. Ale wiem, jak strasznie trudno było do tego dojść. Ile trzeba było poświęceń, ile czasu, ile zdrowia, żeby coś takiego osiągnąć. Wchodzę dzisiaj do polityki po to, żeby te ponad 2 miliony polskich mikro, małych i średnich przedsiębiorców mogło swobodnie zacząć funkcjonować, to znaczy nie troszczyć się o rozgryzanie, na czym polega Polski Ład, tylko mogli zająć się swoimi biznesami. Wchodzę do polityki po to, żeby tworzyć jasne i czytelne przepisy. Według mnie nie ma już powrotu do wielkich państwowych molochów typu zakłady metalowe, Radoskór czy jakaś blaszanka. Dzisiaj gospodarka jest, nowoczesna gospodarka jest oparta na małych i średnich przedsiębiorstwach. Pracy, ciekawe miejsca pracy i dobrze płatne miejsca pracy. Zawsze byłem i działałem dla ludzi, którzy chcą pracować, którzy mają jakieś swoje ambicje. W Polsce 2050 i w Radomiu jest bardzo wielu takich ludzi. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Joanna Czechyra, mieszkam w Kozienicach. Jest to miasto, które kojarzy się przede wszystkim z elektrownią i z Puszczą Kozienicką, wycinaną coraz częściej pod kolejne betonowe inwestycje. Od 16 lat jestem nauczycielem, pracuję w szkole średniej, uczę języka polskiego, przygotowuję uczniów do testów i egzaminów, a powinnam ich przygotowywać do życia. Reprezentuję nauczycieli, którzy od kilku lat pracują pomimo działań i decyzji Ministerstwa Edukacji. Jestem tutaj, bo wierzę, że trzeba działać. Problemów do rozwiązania jest coraz więcej i coraz więcej obszarów naszego społecznego działania przypomina smutną kondycję polskiego szkolnictwa. Trzymałam się z daleka od polityki tak długo, jak to było możliwe. Ale polityka weszła do mojej pracy, weszła do szkół moich dzieci, weszła do gabinetu ginekologicznego, weszła na moje osiedle, wycinając ponad stuletnie sosny. W tej sytuacji nie mogę już dłużej nie robić nic. Dlatego zdecydowałam, że będę robić wszystko, co mogę, ponieważ wierzę, że wspólnie możemy naprawić nasz kraj. Partia Polska 2050 Szymona Hołowni otwiera taką perspektywę. Otwiera perspektywę budowania Polski bezpiecznej, demokratycznej i zielonej dla naszych dzieci. Chcę mieć w tym swój udział, dlatego tu jestem.
Szanowni Państwo, ja nazywam się Łukasz Molenda. Mnie znacie Państwo już pewnie z mediów lokalnych, albo część z Państwa zna mnie z mediów lokalnych. Przez te wszystkie lata pracy jako komentator polityczny zastanawiałem się na lepsze. Do pewnego momentu w to wierzyłem. Dziś jestem przekonany, że kiedy mamy ciągłe spory, tyle nienawiści, tyle szczucia jednych na drugich, bezprecedensowy atak na wolne media, łupienie spółek państwowych, czy też po prostu łamanie prawa i praworządności w Polsce już nie sposób jest tylko komentować. Trzeba wziąć się do roboty, trzeba wziąć się do działania. W związku z powyższym postanowiłem zaangażować się w tą dużą ogólnopolską politykę także i nie wyjść poza moje typowe dla mnie samorządowe tematy. I właśnie dzięki Polsce 2050 Szymona Hołowni postanowiłem to zrobić, bo są tutaj ludzie, którzy nie są dziećmi partii. To są ludzie, którzy mieli swoje prace, pasje, zajęcia zupełnie poza polityką i tak jak ja doszli do wniosku, że trzeba coś dobrego dla tego państwa zrobić i trzeba sprawić, żeby nasz kraj rozwijał się lepiej, bo da się dużo zrobić lepiej, jeżeli tylko odpowiedni ludzie, którzy mają doświadczenie, którzy mają wizję, się tym zajmą. Polska 2050 Szymona Hołowni to partia, która w wyjątkowy sposób traktuje problem samorządu, kwestię samorządu. Dzisiaj partia rządząca odziera samorządy z resztek tego, co gromadziły przez dziesięciolecia, dorzuca im kolejne obowiązki. I prawdą jest niewątpliwie, że to samorząd jest najbliżej, że to samorząd załatwia główne problemy Polaków i że to samorządowi jest najprościej działać. Niemniej jednak należy się też samorządom szacunek, odpowiednie finansowanie i uczciwa legislacja. I to jest kwestia, którą chciałbym podjąć. No i na koniec kwestia naszego regionu tu lokalnego. Polska 2050 Szymona Hołowni jest za tym, by regiony były traktowane w sposób sprawiedliwy, równy. Nasz region, region radomski, zarówno po 1989 roku, jak i po reformę samorządową bardzo mocno ucierpiał. Ucierpiała jego pozycja, ucierpiał jego prestiż. Świadczy o tym chociażby to, że nadal marzymy jedynie, możemy pomarzyć tylko i wyłącznie o tym, żeby pociąg z Warszawy do Radomia jechał z taką prędkością, z jaką jechał przed wojną. Dziś w Azji są to prędkości 300, 400, 200 kilometrów. U nas marzymy o 160. Nadal nie możemy liczyć tutaj na dobre miejsca pracy, na takie miejsca pracy, które są prestiżowe, które dają odpowiednie zabezpieczenie materialne. No i nadal jeszcze mamy problemy chociażby z kwestiami związanymi z kulturą, dostępnością tej kultury, służbą zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Stać nas na więcej, da się zrobić więcej. I te wszystkie kwestie trzeba po prostu zmienić. Dziękuję bardzo.
Kiedy mówił Łukasz, dziękuję wam wszystkim bardzo. Na twarzach niektórych z państwa dziennikarzy lokalnych widziałem to dramatyczne pytanie, po co ci to chłopie było? Przerabiałem to na własnej skórze i wierzę, że dobrze wiemy obaj i wszyscy tutaj w czwórkę, po co nam to wszystko było. Kasia też przecież przeszła tę drogę. Nie możemy już dłużej stać z boku. Zostawiliśmy swoje życia po to, żeby naprawić to, co naprawy wymaga bardzo pilnie w tym bardzo przełomowym momencie. Dziękuję wam za tę gotowość Wszystkim Wam i trzymam za Was kciuki, żeby ta droga zakończyła się sukcesem. Sukcesem nie Waszym, ale sukcesem Waszych wyborców w przyszłości.
Razem z Tobą damy radę.
Bardzo się cieszę. Dziękuję Państwu bardzo. Poznaliście naszych kandydatów na kandydatów. A teraz, jeżeli macie jakieś pytania, jestem do dyspozycji. Albo może do kogoś z Was.
Bardzo proszę o komentarz pana, jakby pan skomentował politykę informacyjną rządu w sprawie ostatnich właśnie wydarzeń przy granicy.
Tę politykę wydarzyło się w Przewodowie, pozostawia bardzo dużo do życzenia. Wczoraj też w czasie Rady Bezpieczeństwa Narodowego ten temat był często podnoszony, bo dzisiaj żyjemy w świecie, w którym informacja jest bronią, a źle przeprowadzony proces informacji stwarza przestrzeń dla dezinformacji. To jest za długo. Od 15:30, kiedy ta rakieta uderzyła, do około 22:00, kiedy pojawiły się pierwsze w jakiś sposób konkretne komunikaty, ten czas był zdecydowanie za długi. Tych 7 godzin to jest przestrzeń dla Putina, to jest przestrzeń dla różnego rodzaju manipulatorów po to, żeby dostępna, żeby wejść z jakimiś swoimi przekazami, które mogły narobić bardzo dużo szkód. Mówiliśmy też wczoraj o tym, że chyba nikt nie ma wątpliwości, że ten przypadek, ta sytuacja będzie niezwykle uważnie oglądana na Kremlu. Będzie analizowana pod kątem każdej wypowiedzi, która padła, każdej konferencji prasowej, która została zrobiona, każdego wystąpienia lub braku wystąpienia, reakcji w mediach społecznościowych Polaków, czy na to, co usłyszą w mediach. To wszystko będzie bardzo gruntownie zanalizowane, żeby obnażyć słabe punkty w polskiej polityce informacyjnej, bo Putin dzisiaj nie może nam za bardzo zagrozić rakietami, mam nadzieję, natomiast może zagrozić nam rozbijając nas od środka, czy próbując rozbijać nas przez media społecznościowe, przez fake newsy, przez dezinformację, przez manipulacje. Dlatego tak ważnym elementem jest dzisiaj rozmowa rzeczowa i merytoryczna o polityce informacyjnej. To powinno wyglądać zupełnie inaczej. Jeżeli rakieta uderzyła o 15:30, o 17:00 powinien być pierwszy briefing kompetentnych osób, które powiedziałyby, wiemy, że się wydarzyło, nie wiemy do końca co, ale czuwamy nad tym, otoczyliśmy opieką rodziny. W kolejny briefing już z wojskiem, na przykład o 21:00, żebyśmy mieli kolejny punkt w czasie, do którego możemy się odwoływać i na który możemy czekać. To, co się działo w Polsce w ciągu tych 7 godzin, ten chaos, te pytania, które dostawaliśmy od ludzi z nadwschodniej granicy, czy to już wojna, czy trzeba się pakować, czy już to nie może się powtórzyć. Dzisiaj potrzebujemy sprawnej polityki, nie tylko zewnętrznej, że prezydent zadzwoni, dobrze, że zadzwoni do wszystkich przywódców, a minister skontaktuje się z ministrami. Bardzo dobrze to zrobili. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt polityki informacyjnej, moim zdaniem bardzo dużo wniosków do wyciągnięcia.
Jeśli można, Łukasz Chrześcijanek, Rekord Grupa Mediowa. Panie Przewodniczący, mówił Pan, że są kandydaci na kandydatów, ale w wyborach parlamentarnych czy samorządowych?
W wyborach parlamentarnych. Pierwsze będą wybory parlamentarne, jeżeli nic się nie zmieni, a rzeczywistość jest dzisiaj tak zmienna, że w zasadzie jedyną pewną rzeczą jest to, że wszystko się zmienia. Więc jeżeli będzie tak, jak myślimy, że będzie, czyli najpierw będą wybory parlamentarne, to ci zaprezentowani dzisiaj Państwu bohaterowie i bohaterki będą kandydatami w wyborach parlamentarnych. Mam nadzieję, że znajdą się Na liście Polski 2050 do Sejmu, może do Senatu, zobaczymy, natomiast na pewno chodzi o wybory parlamentarne. Później są zaraz wybory samorządowe. My też oczywiście myślimy już o kandydatach w wyborach samorządowych, ale to jeszcze nie ten czas, żeby Państwu ich prezentować.
No właśnie, skoro padło już pytanie, padła już kwestia tych list, Michał Kaczor, Radio Plus, to zapytam, czy już wiadomo, z jakich list będziecie startować? Czy to będzie lista samodzielna, czy się dogadacie z kimś, czy już jesteście dogadani, jak to wygląda?
Zawsze odpowiadam, że to niezwykle dla mnie budujące móc od półtora roku przedstawiać się jako polityk konsekwentny i nie zmieniający zdania, bo na każdej konferencji prasowej słyszę to pytanie i zawsze odpowiadam w ten sam sposób. Otóż nie ma decyzji w tej sprawie, jak będzie wyglądała taktyka wyborcza. Dla każdego ugrupowania podstawowym wariantem, zawsze tak jest i nikt nie okłamuje, że jest inaczej, jest start samodzielny. Z bardzo wielu różnych powodów, bo dlatego zakładamy różne partie, że się różnimy w wielu kwestiach, że mamy nie takie same podejście do różnych spraw i jest naturalne, że jesteśmy osobnymi bytami. Jeżeli byłoby inaczej, ja powinienem zapisać się do Platformy Obywatelskiej albo kolega Kosiniak-Kamysz do Włodzimierza Czarzastego, do Nowej Lewicy. A skoro tak, to powinniśmy rozmawiać o taktyce wyborczej wtedy, kiedy są wybory. Więc jeżeli pan mnie pyta, kiedy zapadną decyzje, to w mojej ocenie zapadną pewnie na około 9 miesięcy przed wyborami, czyli gdzieś na początku przyszłego roku. W tej chwili wszyscy bardzo intensywnie prowadzimy badania. Bardzo intensywnie rozmawiamy z naszymi strukturami i też bardzo intensywnie rozmawiamy między sobą. Te rozmowy są naprawdę bardzo intensywne, bo chodzi o to, żeby przygotować taki wariant, który pozwoli wygrać z PiS-em jak największą większością. Jestem przekonany, że jeżeli półtora roku temu, kiedy Donald Tusk po raz pierwszy zaczął wzywać do jednej listy, no może koło roku temu, kiedy Donald Tusk zaczął wzywać do jednej listy, zrobilibyśmy tę jedną listę, do wyborów dojechalibyśmy w kompletnej rozsypce. Dlatego, że połączenie ze sobą jednak różnych organizacji w tak długim okresie czasu i Kaczyński ze swoimi zdolnościami do manipulacji, rozbijania mediami itd., itd., rozwaliłby to wszystko, rozgrywając wszystkie podziały w proch. To nie jest żadna mądrość zrobić coś za wcześnie. My musimy zrobić to, co powinniśmy zrobić dokładnie o czasie, tak, żeby przeciwnikowi nie zostawiać pola do tego, żeby nas rozgrywać. A więc teraz jest czas badań, intensywnych konsultacji, różnych gierek politycznych, które oczywiście toczą się, to jest naturalne w tej branży, zdążyłem się już do tego przyzwyczaić, ale realnych decyzji, jeżeli pan mnie pyta poważnie, to najpoważniej odpowiadam, nie ma co oczekiwać na żadnej konferencji prasowej ani w żadnych wystąpieniach wcześniej niż pewnie na początku przyszłego roku. To będzie ten czas. I też przykład czeski to bardzo dobrze pokazał, że 9 miesięcy przed wyborami uformowane koalicje są w stanie zmienić rzeczywistość w realny sposób. Nie wiem, jak będzie. Być może będziemy się blokować, być może pójdziemy sami. To wszystko jest jeszcze przed nami, ale wszystkie opcje dzisiaj leżą na stole.
Jeszcze może pytanie do pana przewodniczącego Brymory o ten czas, bo otrzymaliście, tak jak pan przewodniczący Hołownia mówił, czas na to, żeby udowodnić, że jesteście godnymi kandydatami. Jakie macie odpowiednimi osobami?
Szanowni Państwo, cały zespół Polski 2050 to jest stowarzyszenie, to jest partia i to jest think tank, który zrzesza tych ludzi, którzy opracowują programy. Tych programów my już dzisiaj zrobiliśmy bardzo dużo. Powiedziałbym, że chyba niektóre partie nie zrobiły tego przez ostatnie 5 lat, co my zrobiliśmy przez ostatnie 2 lata. Na stronach naszych Strategii 2050 można znaleźć te programy. Jest ich już bodajże, nie wiem, 7, 8, niektóre mają po kilkadziesiąt, niektóre po kilkaset stron. I po kolei to realizujemy. Oczywiście przyjdzie również czas, gdzie zaprezentujemy Państwu te rozwiązania, które według nas będą najlepsze dla Radomia czy dla okręgu 17, dla ziemi radomskiej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeżeli nie ma już więcej pytań, to jesteśmy jeszcze tu do Państwa dyspozycji. Dziękujemy za konferencję prasową.
Dziękujemy bardzo.